W ten piękny, słoneczny dzień zapraszam Państwa dzisiaj na spacer pięciominutowy z samego rynku do naszej nowej nieruchomości. Zapraszam. Dzisiaj zapraszamy Państwa do nieruchomości w samym centrum Niepołomic, pięć minut spacerem od rynku. Budynek idealny dla dwóch rodzin lub jako inwestycja. Już gotowe dwa mieszkania, możliwość adaptacji też poddasza. Zapraszam. Budynek częściowo wyremontowany, cała stolarka okienna wymieniona, drzwi wejściowe też nowe, brama wjazdowa na pilota. Zapraszam do środka. Bardzo duży potencjał inwestycyjny w samym centrum Niepołomic. Zapraszam do kontaktu. ALOKUM Nieruchomości, Kinga Gałecka.